Im więcej w obiegu papierowego środka płatniczego, tym mniejsza jego wartość nabywcza, bądź jak to niektórzy mówią, siła nabywcza. Witajcie, drodzy Państwo, w drugim odcinku cyklu Twoje Złote pięć minut. Dzisiaj poruszymy konkretny temat, a dokładnie temat inflacji. Co to jest inflacja? Jak, jakie rozwiązanie mają na inflację rządzący i jak my, obywatele, odczuwamy inflację? Zacznijmy od tego, że inflacja to jest wzrost podaży pieniądza. Krótko mówiąc, im więcej w obiegu papierowego środka płatniczego, tym mniejsza jego wartość nabywcza, bądź jak to niektórzy mówią, siła nabywcza. Co to oznacza? Że teraz obalamy mit, że inflacja to jest wzrost cen produktów bądź usług. Oczywiście to ma związek z inflacją, lecz to, o czym powiedziałem przez, przed chwilą, to jest skutek rosnącej inflacji. Jak y, widzimy y, w ostatnich latach ten spadek wartości y, papierowych pieniędzy? Ano za ostatnie dwadzieścia lat ta inflacja y, wyniosła około osiemdziesiąt procent. Ja jestem młody, ale wy, drodzy Państwo, pewnie bardziej pamiętacie lata y, dziewięćdziesiąte, gdzie miała miejsce wymiana środka płatniczego. Ja mam tutaj taki przykładowy banknot. Proszę bardzo, pięćset złotych, później było tysiąc złotych, no, banknot o nominale dziesięć tysięcy złotych, aż w końcu wszyscy zostali milionerami i ktoś w końcu na, y, powiedział: przepraszamy, od jutra będziecie, drodzy Państwo, płacić tym. Takie wymiany w historii miały miejsce wielokrotnie. Jeśli chodzi o samą Polskę, w dwudziestym wieku y, taka wymianka w cudzysłowie miała miejsce pięć bądź sześć nawet razy. Za każdym razem wymiana byłych na nowe środków płatniczych nie była korzystna. Krótko mówiąc, obywatele tracili swoje e, pieniądze. Wracając do tego, o czym zacząłem mówić, e, z, przez ostatnie dwadzieścia lat, gdy Państwo robili zakupy, na pewno zauważyli Państwo, że za sto złotych z roku na rok do koszyka możemy wrzucić coraz mniej. Dlaczego? Bo właśnie tych papierowych środków było w obiegu coraz więcej. Były one po prostu cyklicznie dodrukowywane.
I właśnie ten dodruk to jest rozwiązanie bardzo popularne. Jeśli chodzi o zeszły rok dwa tysiące dwudziesty, dodruk na tak naprawdę całym świecie był w największej skali, bo i Polska drukowała, ale przede wszystkim rekordzistą były Stany Zjednoczone, gdzie rzeczywiście masa tych dolarów została wpompowana w obieg. To, co istotne, co ważne dla nich w dwudziestym pierwszym wieku, to fakt, że dzisiaj już nie trzeba włączać drukarki, żeby po prostu dodrukować pieniądze. Wystarczy system komputerowy, gdzie w większości środek płatniczy jest pokazany w postaci ciągu liczb. I to, co tutaj muszą Państwo wiedzieć, to to, że papierowy środek płatniczy, czyli banknot czy bilon, to tak naprawdę zaledwie jakiś procent wszystkich e, pieniędzy, które mamy w obiegu. Co to dla nas oznacza? Oznacza to tyle, że jakbyśmy wszyscy chcieli wypłacić z bankomatów e, pieniądze do postaci gotówki, tych pieniędzy by zabrakło. Po prostu by ich zabrakło. Jakie jest rozwiązanie rządzących? Mamy kryzys, więc tak jak w przypadku wojen miało to miejsce, czy właśnie w przypadku kolejnych to kryzysów, drukujemy pusty pieniądz. Ale, oczywiście musi być ale, w ten sposób podnosi się inflacja. My, obywatele, tracimy siłę nabywczą naszych ciężko zarobionych pieniędzy, ale za to kraj łatwiej spłaca dług, oczywiście naszym kosztem. Jak my to odczuwamy? To, o czym już mówiłem, wyższe ceny artykułów i usług. Coraz mniej warte oszczędności w gotówce bądź na kontach bankowych i to, co ciekawe, wyższe wynagrodzenia. Najniższa krajowa jest coraz wyższa, dodrukowywane są nowe nominały. Tak jak to miało miejsce w latach dziewięćdziesiątych, tak ma to miejsce teraz. Po, jakiś czas temu pojawił się banknot o nominale pięćset złotych, teraz już w planach jest dodruk banknotu o nominale tysiąc złotych. Mówi się, że to oczywiście dla naszego dobra, dla ułatwienia transakcji, ale wiadomo, historia lubi się powtarzać. Dlatego bądźmy czujni, skoro jesteśmy świadomi, co się dzieje, co nam szykują, zabezpieczajmy się. Dlatego powstał mój kanał I grupa zamknięta na Facebooku, gdzie regularnie będę dawał swoim odbiorcom świeże artykuły na temat sytuacji w finansach, w bankowości, yy, fakty i historie na temat fizycznych metali szlachetnych, takich jak złoto i srebro, i inne wartościowe filmy związane z rozwojem, tak żeby po prostu iść dobrym tempem w tym dwudziestym pierwszym wieku ku naszym celom, ku spokojnym, późniejszym e, dniom. W tym filmie to tyle. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.